Witam wszystkich ponownie. Na dzisiejszym nagraniu opowiem o predykcjach cenów instrumentów finansowych dla sesji z dnia trzeciego lipca. Tutaj będą głównie predykcje dla giełdy G P W oraz amerykańskiej N Y S E. Jak odbywa się predykcja? Predykcja odbywa się z użyciem takiego programu, który wykorzystuje sztuczną inteligencję oraz algorytmy heurystyczne. Tutaj horyzont predykcji to jest od dwóch do dwudziestu sesji. Sesja jest tutaj rozumiana jako, może być pięciominutowa, jednodniowa, czterogodzinna. Tutaj ja wykorzystuję notowania jednodniowe, więc tutaj skupię się głównie na tym. Price Prediction jest z, z wykorzystaniem ceny akcji, wolumenu akcji oraz też takiego podejścia do analizy spółek Price Action Trading. Tutaj na tym print screenie po prawej stronie macie tutaj przedstawione, jak, tak, jak taka predykcja wygląda. Czyli predykcja to są te zielone, to, to znaczy kropki o różnych kolorach. Tutaj akurat na tym, <clears throat> na tym wykresie jest zrobiona predykcja dla spółki, dla której ostatnie notowanie to było trzydziestego czerwca. Widzimy, że tutaj predykcja wskazuje, że cena spółki spadnie. Odcinki, to znaczy analizy będę umieszczał trzy razy w tygodniu po sesji poniedziałkowej, środowej oraz piątkowej. Po sesji poniedziałkowej nagranie będzie w środę, po sesji środowej nagranie będzie w piątek, a po sesji piątkowej nagranie będzie w niedzielę. Tutaj jest, jeżeli ktoś się chce zaznajomić, to jest Investment Warning. No i przejdźmy do predykcji. Będą dwie predykcje z, z naszej giełdy G P W. Pierwsza predykcja GRODNO. GRODNO tutaj um, predykcja, że cena spółki pójdzie do góry. Ja tutaj celuję, że cena zwiększy się o około dziesięć procent w nadchodzących pięciu lub sześciu następnych sesjach, czyli za około powiedzmy jeden tydzień roboczy. Następna spółka to jest mBank. Tutaj uważam, że ta spółka pójdzie na dół też około dziesięć procent w ciągu jednego tygodnia.
I teraz typy z giełdy amerykańskiej. Spółka Snap, predykcja, spółka pójdzie na dół około dziesięć procent w ciągu następnych pięciu sesji. Taka spółka K R C kropka U S, dość silna predykcja, że spółka pójdzie do góry. Ja tutaj wybieram też dziesięć procent, że spółka pójdzie o dziesięć procent do góry w ciągu następnych pięciu sesji. Berkshire Hathaway to jest fundusz, który jest notowany na giełdzie. Tutaj wybrałem tą spółkę i tutaj predykcja jest, że ta spółka spadnie. Ja tutaj wybieram, że spadnie około pięć procent. Wells Fargo, ta sama sytuacja, też uważam, że ta spółka spadnie. Tutaj chyba było, mój typ to był sześć procent. Podsumowanie będzie na samym końcu. Spółka A E S, predykcja, spółka pójdzie do góry około dziesięć procent. I jeszcze jedna spółka Vici, spółka, która pójdzie na dół, predykcja, więc tutaj predykcja jest, że ta spółka pójdzie na dół około chyba pięć procent. Ok, tu jest podsumowanie. Są dodane na poprzednim nagraniu trzydziestego, trzydziestego czerwca. Tutaj widzimy, jakie były podane predykcje. One są dalej w stanie otwartym, open, ponieważ rozliczenie tych otwartych tych predykcji będzie siódmego lipca, a tutaj jest dodane są nowe predykcje dla dnia zero trzeci zero siódmy, czyli trzeciego lipca, to jest od wiersza dwadzieścia trzy aż do wiersza trzydzieści. Mamy, to jest chyba osiem typów. I teraz tak, to jest podsumowanie, czyli w kolumnie N G jest price prediction w procentach i w kolumnie H mamy, kiedy ta predykcja będzie rozliczana, czyli tutaj z dnia dzisiejszego predykcja będzie rozliczona dwunastego lipca. Ok, to wszystko na tym nagraniu. Następne nagranie będzie w... Dzisiaj mamy środę, to następne nagranie będzie w piątek. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do komentowania oraz oglądania następnych predykcji. Dziękuję, dobranoc.